Cześć wszystkim, tutaj MarchMan Tarot. W szczególności witam wszystkie zodiakalne skorpiony w czytaniu na styczeń 2022 roku. Jeśli czytanie się Wam podoba, jeśli rezonuje, zapraszam do subskrybowania, lajkowania i komentowania. Wasza aktywność na moim kanale to dla mnie duża motywacja do dalszej pracy. W czytaniu tym sprawdzę niedawną przeszłość, teraźniejszość i najbliższą przyszłość oraz wyciągnę kartę rady. Kolejność czytań na styczeń jest zależna od aktywności danego znaku zodiaku w czytaniu z poprzedniego miesiąca, czyli grudnia. Wy, drogie skorpiony, jesteście ósmym znakiem, więc już w drugiej połowie, no czas pokaże, może w następnych miesiącach będziecie wcześniej. I tak z tego co pamiętam, to awansowałyście chyba 2 czy 3 miejsca, więc jest progres. Zobaczymy, jak to będzie się układało w następnych miesiącach. A teraz przechodzimy do tasowania i do czytania. I zaczynamy od przeszłości. Ósemka kielichów, ósemka monet, as kielichów. I na koniec mamy trójkę monet. W tle cesarzowa. Drogie skorpiony, u Was no, w tej przeszłości widzę bardzo dużo pracy. Macie ją i w ósemce monet, i w trójce monet. Tutaj generalnie widać, że drogie skorpiony, skupiałyście się na swoich możliwościach, na swojej zasobności, na tym, żeby w tym waszym życiu było jak najwięcej możliwości, żebyście mogły się rozwijać, żeby te wszystkie swoje talenty wykorzystywać w celu pomnażania może swojego majątku, może żeby to wszystko jak najbardziej tutaj dla Was pracowało, tak? Widać tutaj, że bardzo skupiałyście się na tym, żeby to wszystko, co możecie wykorzystać, to żebyście to wykorzystały dla pomnażania po prostu własnych dóbr tej cesarzowej, tak? I z zewnątrz były ku temu możliwości. To, co tutaj widzę dodatkowo, to jest as kielichów, czyli bardzo prawdopodobne, że w waszym życiu pojawiła się możliwość na budowanie jakiejś relacji. I dużo też możliwe, że właśnie pracowałyście też nad tą relacją. Pojawiły się w ogóle nowe możliwości do wykorzystania, ale one wymagały od Was bardzo dużo wyrzeczeń, bo tutaj w tej ósemce monet jest praca po nocach, tutaj też jest ciężka praca, także już najpierw tutaj podjęliście jakąś decyzję, skupiłyście się na jakimś swoim celu, ale to wymagało od Was dużo samodyscypliny, bardzo dużo wyrzeczeń i trzeba było po prostu, to nie było tak, że Wy tutaj podejmujecie decyzję i same tutaj rzeczy do Was przychodzą, tak? To, co wy chcecie, tylko wszystko, co chciałyście osiągnąć, wymagało od Was bardzo dużo wysiłku, bardzo dużo Waszej pracy. Ale mi się wydaje, że tutaj te trudy Miały sens i dzięki nim mogłyście się rozwijać i mogłyście w jakiś sposób rozkwitać też jako ludzie, bo tutaj w tej cesarzowej, nie wiem czy widzicie, jest pokazane piękne drzewo, tak? Ta kobieta ma dziecko. Często jest pokazana cesarzowa jako kobieta w ciąży, czyli oznacza to pewną płodność, oznacza to pewną zasobność i materialną, i taką emocjonalną, jakby taki pełen pakiet tego, co życie może nam zaproponować najlepszego. Dobra, zobaczmy, co w teraźniejszości u Skorpiona. Siódemka monet. Macie bardzo dużo monet, póki co. Bardzo dużo jest o sprawach materialnych, mam wrażenie. Dobra. Ciekawe. Jeśli chodzi o tą przeszłość też, to bardzo prawdopodobne, że w przeszłości zmieniłyście pracę. Albo weszłyście na wyższe stanowisko, ale to pociągnęło za sobą przymus po prostu jeszcze bardziej wytężonej pracy i tego, żebyście dały z siebie jeszcze więcej. Dobra, to już kończąc tą przeszłość, przechodzimy do teraźniejszości. W teraźniejszości macie siódemkę monet, macie asa buław i macie czwórkę monet, a w tle macie dziesiątkę mieczy. To, co tutaj widzę, to wy tutaj czekacie faktycznie teraz na efekty jakiejś swojej pracy. Wcześniej jakby dawałyście z siebie dużo i teraz liczycie na to, że to przyniesie efekty. Może być tak, że w pracy po prostu czekacie teraz na benefity, tak? Może na jakąś podwyżkę, może na jakieś wyróżnienie. Jeśli chodzi o relacje, to wcześniej tutaj może budowałyście, dawałyście z siebie dużo, pracowałyście nad tym i teraz czekacie może, że partner faktycznie to zauważy, partner to doceni. W teraźniejszości macie też asa buław, więc jeżeli jesteście w relacji, no to mi się wydaje, że wy tutaj w tym styczniu to u was się dzieje. Ciekawie jest, jeśli chodzi o sprawy łóżkowe, że tutaj nie macie na pewno na co narzekać. Natomiast jeśli chodzi o inne sfery życia, to bardzo prawdopodobne, że przed wami kolejne szanse, które będą wymagały od was jeszcze więcej działania. Bo buławy to są działania, tak? To jest przymus reakcji na coś, tak? Więc jeżeli pojawi się jakaś perspektywa, to wy musicie tutaj w odpowiedni sposób, w odpowiednio szybki sposób zdecydować, zareagować i jeżeli chcecie tego, no to pójść w to. I to z tych pozytywniejszych kart to byłyby właśnie te dwie. No ale macie też dwie karty, które są już mniej ciekawe. Jedna jest taka średnia, a druga no to już faktycznie dużo trudniejsza. To może najpierw ta średnia. Macie tutaj czwórkę pentakli, która mówi o tym, że Wy tutaj chyba jednak troszeczkę pewne rzeczy w waszym życiu zostawiacie dla siebie. Bardzo prawdopodobne, że jeśli chodzi o pewne sprawy, nie mówicie wszystkiego waszym bliskim, nie mówicie wszystkiego waszemu partnerowi, waszej partnerce, waszej rodzinie. Że tutaj coś zostawiacie dla siebie. Może tu chodzić o informacje, może chodzić też o to, o sprawy finansowe, może się nie chwalicie, ile zarabiacie. Nie do końca jesteście szczerzy ze wszystkimi po prostu w waszym otoczeniu. Ile wy zarabiacie tak naprawdę, tak? Może nie chcecie, żeby ludzie wokół was byli zazdrośni, żeby ktoś wam źle życzył, żeby ktoś od czegoś od was oczekiwał. Może być też tak, że wy tutaj będziecie w tej czwórce monet nie chciały się dzielić swoimi zasobami z kimś. Może ktoś z rodziny przyjdzie do was albo ze znajomych przyjdzie do was po pomoc, ale wy sobie to przekalkulujecie i uznacie, że nie, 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 to w tym momencie to sami nie macie, albo tej osobie to może jednak nie warto pożyczać, bo nie wiadomo, czy odda. Więc wy tutaj nie do końca będziecie otwarte na to, żeby w jakiś sposób tymi swoimi dobrami gospodarować tak pochopnie. Może też to być właśnie ostrzeżenie przed zbytnim wydawaniem pieniążków. Żeby jednak tu w tym momencie te pieniążki sobie zostawić na czarną godzinę, nie szastać nimi i nie do końca wykorzystywać wszystko to, co macie. Dobra, no i to, co macie tutaj w tle, to, co przychodzi z zewnątrz, to w teraźniejszości, czyli w styczniu, przychodzą jakieś zmartwienia, przychodzą jakieś obciążenia, coś nie do końca wam się spodoba, coś zacznie wam zaprzątać głowę. Może za dużo sobie faktycznie przez własną ambicję zabieracie na głowę, nabieracie i potem no niestety przychodzą w związku z tym zmartwienia. Może też być tutaj jakieś problemy ze snem. Mogą być jakieś też problemy ze zdrowiem przez to, że za dużo sobie zabieracie na głowę i przez to, że macie trochę jednak negatywne myślenie. Trochę takie, widzę tutaj czarnowictwo, trochę takie spętanie własnymi myślami. To, że jednak czasem jak pojawia się problem, to jest takie myślenie u Was katastroficzne, czyli że zakładacie od razu najgorsze, zamiast zastanowić się, jak tą sytuację rozwiązać. Dobra, najbliższa przyszłość dla Skorpiona. Piątka mieczy. Gwiazda. Świat. Macie dobre karty. W najbliższej przyszłości macie bardzo dobre karty. Jeszcze w tle macie dziesiątkę pentakli. Jeśli chodzi chyba o na razie wszystkie czytania i o najbliższą przyszłość, to wydaje mi się, że wy macie najbardziej pozytywne karty. No tylko tą jedną macie taką. Wygląda na to, że w tej gwieździe przychodzą do was jakieś szanse, przychodzą do was jakieś możliwości, jakieś drobne spełnienia marzeń. Może te możliwości doprowadzą do tego, że wy tutaj w pewien sposób zaczniecie od nowa. Jeżeli tu chodzi o pracę, bo głównie jakby tutaj skupiam się chyba właśnie u was na pracy. Jakoś tak najbardziej macie dużo pentakli, może dlatego. Tutaj dwie pentakle, tu dwie pentakle. No a to pentakle, czyli monety, to są głównie sprawy materialne.
Więc troszeczkę idę za ciosem i tutaj na tym u Was się skupiam. Macie też kartę świata, czyli kartę jakiegoś nowego początku, zakończenia jakiegoś cyklu. Moim zdaniem tutaj może być jakaś propozycja awansu albo nowa, lepsza praca. To, co tutaj też widzę, to może w tej karcie świata też może to wymagać od Was zmiany miejsca zamieszkania albo zmiany właśnie zakładu pracy. Może będziecie musieli przez to być bardziej mobilni. I tutaj generalnie chodzi o jakąś stabilizację, tak? Bardzo prawdopodobne, że dzięki temu Wy w dalszej perspektywie będziecie mogły liczyć na dużo większe środki materialne, tak? To jest taka bardzo pozytywna wiadomość tutaj, że te szanse, które do Was przyjdą, mogą dać Wam dużo lepszą sytuację materialną i stabilizację też, i dużo większą zasobność. Ale jest tu piątka mieczy. A piątka mieczy to jest troszeczkę taka karta, po pierwsze, dużych wyrzeczeń, dużej takiej walki o coś, czasem czegoś wymuszenia i mi się wydaje, że od Was będzie to wymagało, zresztą miecze to są też myśli, więc dużo będzie wymagało od Was to kreatywności. Będziecie się musieli trochę tu napocić, jak to wszystko rozwiązać, jak skorzystać z tej szansy. Może będziecie musiały czasem wręcz w pewien sposób na pewnych ludziach pewne rzeczy wymusić. Może być tak na przykład, że Wy dostaniecie jakąś propozycję pracy gdzieś dalej, rodzina nie będzie zbyt i przyjaciele nie będą zbytnio z tego zadowoleni i będziecie troszeczkę musieli jednak, no ale to jest coś na zasadzie, to jest moje życie, ja muszę podjąć decyzję, troszeczkę jednak stawiać ludzi przed faktem dokonanym, mówić, ale ja wiem, że to jest dla mnie najlepsze. Ja wiem, że ta zmiana dla mnie przyniesie coś dobrego, tak? Więc tu trzeba będzie po prostu walczyć o swoje, troszeczkę czasem zadziałać siłowo, tak? Może być też tak, że w pracy będzie właśnie jakaś możliwość awansu, ale wy tutaj będziecie po pierwsze musiały się wykazać, a po drugie będziecie musiały czasem delikatnie jednak zakombinować tak, żeby to wasze było na wierzchu, bo może nie jesteście tutaj sami, jeśli chodzi o jakieś szanse na rozwój, tak? Natomiast jeśli chodzi o kwestie uczuciowe, to ja tutaj widzę, że dla osób w relacjach bardzo prawdopodobne, że wejście na wyższy poziom związku, że jakieś wyznania, że jakiś prezent może od partnera się zbliża dla Was. Może też być jakaś rozmowa, która doprowadzi do tego, że najpierw będziecie musieli troszeczkę mówić o swoich potrzebach, troszeczkę jednak, wiecie, zasugerować mocno partnerowi pewne rzeczy i wtedy jednak w odpowiedzi wyjdzie to jakby Wam na dobre i wyjdzie tak, że jakby Wy wyjdziecie na tym na plus. Jeśli chodzi natomiast o osoby w relacjach, Przepraszam, jeśli chodzi natomiast o singli, to bardzo prawdopodobne, drogie skorpiony, że przed Wami tutaj szansa na poznanie kogoś naprawdę wartościowego, z kim chciałybyście dzielić ten swój świat i kto mógłby dać Wam stabilizację, ale to też będzie wymagało od Was walki o to, pewnych wyrzeczeń. Będziecie musiały się jednak trochę napocić, jak może zyskać w czyichś oczach, będziecie kombinowały, tutaj używały swojej kreatywności, jak tutaj się wyróżnić może, jeśli chodzi o ten rynek <laughs> singielski, jak tutaj pokazać swoją wyjątkowość. No więc myślę, że tutaj o to chodzi, tak? To są te możliwe scenariusze, które widzę w tych kartach. Karta Rada, Diabeł, trójka kielichów w tle. To, co mi tutaj przychodzi do głowy, trójka kielichów to są trójkąty miłosne, a diabeł to jest jakieś spętanie, więc może rada być taka, żebyście się nie pchały w relacje, gdzie widzicie, że jest za dużo ludzi. Jeżeli ktoś jest nawet w porządku, jeżeli wam się wydaje, że coś może z tego być, ale widzicie, że czujecie, że ktoś coś przed wami ukrywa, to nie idźcie w to. Nie idźcie w to i odetnijcie się od tej osoby, bo ten diabeł tutaj kusi, może ktoś jest kuszący, ale to nie jest dla was dobre. Scenariusz jest też taki, bo diabeł to są uzależnienia, trójka kielichów to jest zabawa. Żebyście, drogie skorpiony, nie szalały zbytnio w najbliższych miesiącach po styczniu, bo możecie mieć przez to kłopoty, tak? Żebyście nie szalały, szczególnie tutaj z alkoholem. Żebyście uważały na to, ile pijecie, bo to są też, diabeł to też są nałogi, to są uzależnienia, to jest za dużo czegoś, to jest kuszenie, więc powinnyście może troszeczkę jednak z pewnymi rzeczami w waszym, jeśli chodzi o wasze używki, przystopować, bo to jest jakieś... Może się to dla was po prostu nie skończyć najlepiej, może być jakaś sytuacja też pod wpływem alkoholu, którą będzie wam potem trudno naprostować, tak? No, myślę, że taka jest dla was rada. Dobra, drogie skorpiony, bardzo dziękuję Wam za to czytanie. Mam nadzieję, że pomoże. Jeśli czytanie się Wam podobało, jeśli rezonuje, zapraszam do subskrybowania, lajkowania i komentowania. Życzę Wam udanego miesiąca. Widzimy się niedługo. Pozdrawiam, MarchMan Tarot.